Znajdujemy się w prastarym czerwińskim grodzie, który swoimi początkami tak naprawdę sięga początków państwa polskiego. Pierwsze wzmianki o miejscowości Czerwińsk datowane są na bardzo wczesne średniowiecze. Czerwińsk to malownicza miejscowość, dzisiaj miasto i gmina, która położona jest w województwie mazowieckim, w powiecie płońskim, w tej północnej części Mazowsza. Bardzo malownicza miejscowość, od zawsze połączona i złączona z rzeką Wisłą, z naszą królową rzek. Miejscowość, która tak naprawdę od pradziejów była związana z rolnictwem, z osadnictwem, ale również z rolnictwem. No i od tak naprawdę gdzieś 50 lat prężnie gmina zaczęła uprawiać truskawkę deserową i tak naprawdę dzisiaj w 2023 roku z tej truskawki słyniemy. Jest to nasz najbardziej wartościowy owoc uprawiany na dużą skalę, na ponad 4000 hektarów użytków rolnych, a mamy ich 14 tysięcy hektarów, uprawiana jest truskawka deserowa. Pozostała część upraw to malina, ale również płodozmiany. Natomiast truskawka stanowi główne źródło dochodu rolników. Ponad 1200 gospodarstw, które są na terenie gminy, uprawia truskawkę. Z tej truskawki tak naprawdę żyją ludzie, żyją pokolenia, ale również żyją inni, którzy przyjeżdżają po tą truskawkę tutaj kupować, a następnie ją w Polsce sprzedawać. Owoc z naszego terenu, bardzo wczesny owoc, wywożony jest tak naprawdę w kierunku całej Polski, ale również eksportowany za granicę. Na terenie miasta i gminy Czerwińsk nad Wisłą znajduje się targowisko, na którym w sezonach letnich od maja do końca lipca sprzedawana jest truskawka, która rozjeżdża się również po całym kraju, ale i za granicę. Truskawka na terenie gminy uprawiana jest w sposób absolutnie tradycyjny, od pokoleń, od, tak jak wspomniałem, 50 lat rolnicy i plantatorzy uprawiają. Gospodarstwa są przekazywane pokoleniowo, z ojca na syna, z ojca na córkę. Również moja skromna osoba Mimo funkcji, którą piastuję dzisiaj w naszym urzędzie, w naszej gminie, zajmuję się uprawą truskawki na mniejszą, co prawda, skalę niż moi najwięksi producenci, bo mam producentów, którzy mają wielohektarowe gospodarstwa, również pod wysokimi osłonami, ale mam również truskawkę deserową i ją produkujemy z myślą o właśnie tej majowej i czerwcowej sprzedaży.
Znajdujemy się w gminie w Czerwińsku nad Wisłą, jak pan burmistrz już wspomniał, nasza gmina słynie z uprawy truskawki głównie deserowej. Znajdujemy się właśnie na mojej plantacji. Za moimi plecami jest odmiana Roxana, jest to odmiana troszkę późniejsza. Jest odmianą, która ona będzie owocowała gdzieś za tydzień, półtorej tygodnia spod osłon agrowłókniną, ale również znajdujemy się na plantacji, gdzie już mamy pełnię, można powiedzieć, zbiorów spod osłon płaskich folią perforowaną, gdzie ta truskawka już jest w zaawansowanym zbiorze. Charakteryzuje się to przede wszystkim techniką uprawy roślin. Spod osłon płaskich folią perforowaną te rośliny są znacznie przyspieszone, już mamy zbiory. Spod osłon agrowłókniny te zbiory są troszkę opóźnione, będą przypadały za jakiś tydzień do półtorej tygodnia. Charakterystycznym momentem też w uprawie truskawki na naszym terenie jest różnorodność uprawy. Są uprawy przyspieszone spod tuneli foliowych, przyspieszone spod folii perforowanej, agrowłókniny, ale również uprawy gruntowe bądź uprawa truskawki o charakterze późnym odmianowym, która przypada na koniec lipca. Czyli ten wachlarz produktowy, jakim jest truskawka na naszym terenie, jest bardzo szeroki, czyli zaczynamy tutaj od 15 maja, a kończymy zbiory nawet do końca lipca. Znajdujemy się na kwaterze odmiany Azja, o czym Państwu wcześniej wspomniałem. Jest to odmiana spod osłon płaskich folią perforowaną. Jak widzimy, już mamy wybarwione owoce, jesteśmy już po pierwszym zbiorze tej odmiany. Co ją charakteryzuje? Przede wszystkim smak. Smak i wielkość, która na pewno będzie ważnym czynnikiem dla konsumenta, czyli dla państwa, która charakteryzuje się świeżością, zapachem, smakiem. Już ją można będzie spotkać na lokalnych straganach, targowiskach w całej Polsce. Jest to owoc, który wymaga bardzo dużo wkładu, jeżeli chodzi o zabiegi, zabiegi fungicydowe, zabiegi ochronne, również o nawożenie. Na plantacji odmiany Azja tonaż jest spodziewany w granicach gdzieś około 20-24 ton. A jak wspomniałem wcześniej, plantatorzy również mimo wyprodukowania bardzo dobrej jakości truskawki muszą włożyć bardzo dużo swojej pracy, wkładu, a przede wszystkim ochrony i Koszt założenia plantacji czy prowadzenia jej no znacznie wzrósł podług tych ostatnich lat. Musimy pamiętać o tym, że każdy, który decyduje się na zakup truskawki, każdy konsument musi wiedzieć o tym, że ta truskawka no niestety nie rośnie sama z siebie, wymaga dużo wkładu, pracy i przede wszystkim zaangażowania. Na kwaterze odmiany Roxana możemy zaobserwować przekwitanie, kwitnienie, zalążek małego owocu. Jest to odmiana troszkę późniejsza od odmiany Azja. Na tej kwaterze ona była przyspieszana delikatnie agrowłókniną i była zabezpieczona na zimę, ale możemy zobaczyć, jaka jest bardzo duża różnica pomiędzy jedną a drugą odmianą, gdzie jeszcze te owoce dopiero będą za 1,5 do 2 tygodni. Tak jak widzimy, plantacja jest wysłomowana. Plantacja jest wysłomowana z prostych przyczyn, aby truskawka w czasie zbiorów nie była zachwaszczona, aby utrzymała wilgoć, a przede wszystkim te owoce, które Państwu pokazywałem, były zabezpieczone przed negatywnym działaniem gleby, prawda? Ale przede wszystkim, żeby była czystość tego owocu. Bardzo ważnym elementem w uprawie w tych warunkach, w tym roku jest nawadnianie plantacji. Z tego powodu, że jak wiemy i widzimy, opadów mamy atmosferycznych bardzo mało, tak przy dobrze wybudowanym krzaku, przy dużym zagęszczeniu kwiatostanów, owoców, truskawka, żeby wykarmiła dany plon, musi niestety dostać wodę. Jesteśmy w momencie, kiedy ona już właśnie się wysila, kiedy te pąki zamieniają się już w małe zalążki owocu, kiedy roślina po prostu słabnie. I dlatego właśnie ważnym etapem jest nawadnianie plantacji. Bardzo ważnym elementem jest również przy prowadzeniu takiej plantacji, przy zbiorach, pilnowanie karencji i prewencji. Wiemy dobrze o tym, że musimy dbać o pszczoły, ale również musimy dbać sami o siebie, czyli musimy pilnować tych terminów, gdzie środki ochrony roślin są pilnowane i stosowane według etykiety, ale również według prewencji i karencji, które jest kluczowe dla końcowego konsumenta. Znajdujemy się na kwaterze z odmianą Aprika. Jest to odmiana również przyspieszona, zbiory będą gdzieś w okolicach około tygodnia. Mimo walorów, o których Państwu wspominałem, na plantacjach truskawek plantatorzy borykają również się z presją chorób, ale przede wszystkim również z presją szkodników glebowych, pędraków, opuchlaków, drutowców, które negatywnie wpływają na plantacje, gdzie plantacje są de facto niszczone przez te szkodniki, gdzie wachlarz produktowy na plantacji truskawek jest bardzo ograniczony. Można powiedzieć, że w tym roku jest z tym szkodnikiem walka. Jak widzimy, jesteśmy tutaj na plantacji, gdzie nie ma presji żerowania szkodnika, aczkolwiek odmiana Aprika ma to do siebie, że im starsza plantacja, tym bardziej jest narażona na presję chorób.
W pewnym momencie można było zaobserwować bardzo dużą presję mączniaka rzekomego, gdzie ten zabieg był wykonywany z opóźnieniem z tego względu, że nie pozwalały na to nam warunki pogodowe. Został on bardzo dobrze zniszczony, lecz jak widzimy na plantacji widać pewne uszkodzenia na liściach, lecz plantacja już została zabezpieczona produktami na mączniaka rzekomego oraz na szarą pleśń po ewentualnych opadach deszczu. Jeżeli chodzi o produkty, które tutaj zastosowane zostały na plantacji, była to pełna gama produktów Timac Agro poprzez formę odżywiania granuli do poprzez odżywiania dolistnego produktami z gamy C-Active DNA. Zachęcam do śledzenia komunikatów, zachęcam do odwiedzania gminy Czerwińsk i zachęcam do konsumowania polskich truskawek.
Czerwińsk nad Wisłą słynie z truskawek, ale słynie również z pięknego obiektu sakralnego, jakim jest Bazylika Zwiastowania Najświętszej Marii Panny. To obiekt datowany na średniowiecze, początkami również pamiętający czasy państwa polskiego. I chciałbym Państwa zachęcić do odwiedzenia Czerwińska, szczególnie w maju i w czerwcu, wtedy kiedy można w tej pięknej aurze letniej zwiedzić naszą malowniczą miejscowość, zobaczyć Wisłę, zobaczyć piękny obiekt XII-wieczny, ale również zasmakować niepowtarzalnej truskawki, która jest fenomenalnym smakiem. Natomiast o tym smaku trzeba się przekonać samemu. Nie ma możliwości przekazania informacji dotyczącej smaku poprzez media, poprzez kamerę. Ale zapewniam Państwa, że truskawka jest tutaj niepowtarzalna, o niepowtarzalnych walorach smakowych, wizualnych i doznaniowych.